Kochankowie z Valdaro. Pochowana para zmarła około 6000 lat temu w okresie neolitu. W tamtym czasie na ogół nie praktykowano podwójnych pochówków. Zdarzały się bardzo rzadko, ale odkryte do tej pory nie pozwalały ułożeniem definiować ich relacji. Zarówno kobieta, jak i mężczyzna mieli około 20 lat w momencie śmierci. Po lewej stronie spoczywa kobieta o wzroście 149 cm, a po prawej mężczyzna o 3 cm niższy. Odkrycia dokonano nieopodal miasta Mantua, gdzie rozgrywa się dramat Romea i Julii. Dlatego odkrycie szkieletów w takiej pozycji i właśnie tam doprowadziło do powstania teorii, że para została zabita lub że zmarła w wyniku wyziębienia przytulając się. Zasubskrybuj ten kanał i polub ten film. Kobieta, wampir. W miejscowości Pień pod Bydgoszczą odnaleziono XVII-wieczne szczątki młodej kobiety. Pochówek o charakterze antywampirycznym. Na szyi miała sierp, który w razie, gdyby przebudziła się w grobie, miał powstrzymać ją od przywrócenia do okolicznej społeczności, a na stopie kłódkę. Jednak na głowie zauważono jedwabny czepek charakterystyczny dla osób z wysokich sfer społecznych i bardzo drogi w tamtych czasach. Dodatkowo, co nietypowe, jak na antywampiryczne aspekty, młodą kobietę pochowano bardzo starannie, co według doktora Dariusza Polińskiego nie musi oznaczać wampira, a być może osoba ta doznała jakiejś krzywdy i lokalni mieszkańcy bali się jej zemsty. Miecz jak z powieści fantasy. Miecz pochodzący z epoki brązu, mający około 3000 lat, został odnaleziony przez archeologów w mieście Nördlingen w Bawarii. W miejscu tym odkryto także inne przedmioty oraz szczątki kobiety, mężczyzny i dziecka. Miecz był używany, o czym świadczą ślady na ostrzu. Nie wiadomo jednak, czy była to broń ceremonialna, czy oznaczała ona wysoki status właściciela, czy może była to po prostu zwykła broń służąca właścicielowi na co dzień. Jak mówią badacze, większość artefaktów pochodzących z epoki brązu znalezionych do tej pory w okolicy Nördlingen pochodzi z kręgu kul pól popielnicowych, która pojawiła się na tych ziemiach około 1300 roku przed naszą erą. Hełm wojownika. Archeolodzy odkryli hełm grecko-iliryjski sprzed 2,5 tysiąca lat podczas wykopalisk w Chorwacji. Uważa się, że niedawno odkryty hełm mógł być depozytem wotywnym, czyli darem składanym w określonej intencji lub jako dowód wdzięczności. Hełm ten znaleziono 10 metrów w linii prostej od miejsca, w którym znaleziono pierwszy w 2020 roku. Bardzo interesujące jest to, że w tym samym miejscu pojawiają się dwa różne typy, co mówi o ciągłości władzy danej społeczności. Te hełmy zawsze były symbolem pewnego statusu i władzy, powiedział naukowiec. Uważa się, że nowo znaleziony hełm pochodzi z VI wieku przed naszą erą i jest niezwykle rzadki.
Nordyckie runy. Archeolodzy zidentyfikowali napis runiczny na ostrzu noża sprzed prawie 2000 lat. Ostrze datuje się na około 150 rok naszej ery. Według badaczy runy na ostrzu pochodzą z najstarszego znanego alfabetu runicznego i składają się z 5 run przetłumaczonych jako Hirila, co w języku staronordyckim może oznaczać mały miecz. W tym okresie umiejętność czytania i pisania nie była powszechna, miała odrębny status i władzę. Wczesna historia run pokazuje, że skrybowie tworzący niewielką elitę intelektualną byli jednymi z pierwszych osób posiadających te umiejętności w Danii. Tylko jeden inny egzemplarz run z tego okresu odnaleziono w tym kraju, z około 150 roku naszej ery, wraz z odkryciem z Vimosen małego kościanego grzebienia z napisem Haria. Cmentarzysko dzieci. Podczas wykopalisk odkopano cmentarz, na którym pochowano ponad 50 dzieci w wieku od kilku miesięcy do 6 lat. Po odkryciu w zeszłym roku pozostałości 1500-letniego kościoła na terenie uznawanym za starożytny kamieniołom rozpoczęto prace wykopaliskowe. Naukowiec stwierdza, jak dotąd podczas prac wykopaliskowych znaleźliśmy tu 50 grobów. Dziś dotarliśmy do kolejnych 4. Groby są ułożone w kierunku wschód-zachód, nie ma pochówku przypadkowego. Uważamy, że pochówek dzieci na omawianym terenie ma związek z kulturą chrzcielną chrześcijaństwa we wczesnym okresie bizantyjskim. We wczesnym okresie chrześcijaństwa ochrzczeni byli na ogół dorośli. Po X wieku zalegalizowano chrzest dzieci. Zatem niemowlęta i dzieci, które nie zostały ochrzczone, nie są jeszcze chrześcijanami, dlatego rozważamy możliwość pochowania na zewnątrz kościoła, a nie w nim. Petroglify nordyckie. W Szwecji archeolodzy odnaleźli około 40 nowych petroglifów. Ryty skalne miały być widoczne zarówno z lądu, jak i z morza. Przedstawiają ludzkie postacie, zwierzęta, a nawet statki. Badania metodą datowania radiowęglowego wykazały, że zostały wyryte około 2700 lat temu. Naukowcy uważają, że petroglify miały najczęściej znaczenie kulturowe i religijne. Jeszcze przed wynalezieniem pisma mogły przedstawiać poszczególne rytuały lub wskazówki. Z kolei w okresie nordyckiej epoki brązu ryciny w Skandynawii prawdopodobnie wyznaczały granice terytorialne pomiędzy plemionami. Archeolodzy nie są pewni, dlaczego stworzono te malowidła, ale prawdopodobnie mogły być swego rodzaju potwierdzeniem obecności danej społeczności na tym terytorium. Są jednak przekonani, że wszystkie symbole razem tworzą konkretną narrację. Groby masowe. Archeolodzy z In Terra Veritas odkryli doły zawierające pozostałości ponad 1000 pochówków w południowych Niemczech. Odkryto w sumie 8 jam masowych grobów pochodzących z XVI i XVII wieku. W dołach znajdują się szczątki dorosłych, dzieci i niemowląt, które prawdopodobnie zmarły masowo w wyniku wybuchu Czarnej Śmierci w Norymberdze w latach 1533-1634. Czarna Śmierć była pandemią dżumy wywołaną przez bakterię Yersinia pestis, która powodowała śmierć na poziomie 80%, jeśli nie była leczona.
Analiza antropologiczna pozwoli zrozumieć ogólny stan zdrowia i warunki życia w tym okresie, w tym różne rodzaje nowotworów, mutacje genetyczne, stan zębów oraz współczynnik zgonów według wieku i z podziałem na płeć. Tysiące monet. Podczas wykopalisk w mieście Maebashi w Japonii archeolodzy odkryli ponad 100 tysięcy starożytnych monet. Zdaniem badaczy analiza 334 monet znajdujących się w skrytce wskazuje na niezwykłą różnorodność obejmującą 44 różne rodzaje walut. Monety pochodzą głównie z czasów zachodniej dynastii Han w Chinach po południową dynastię Song, a najbardziej godne uwagi są monety Ban Liang. Najstarsza z monet Ban Liang datowana jest na rok 175 przed naszą erą, ma średnicę 2,3 cm, po środku znajduje się kwadratowy otwór, a po lewej stronie znajduje się napis Liang, czyli stara chińska jednostka masy. Najnowsza moneta w skrytce pochodzi z roku 1265 z okresu południowej dynastii Song. Tajemniczy grób. Na cmentarzu sprzed 1600 lat odkryto szczątki kobiety o rzymskim pochodzeniu, zamknięte w ołowianej trumnie. Opisane jako znalezisko jedyne w swoim rodzaju szczątki kobiety zostały odkryte wraz z 60 innymi ciałami na miejscu w Garforth w Leeds. Uważa się, że szkielety obejmują zarówno późnorzymskich, jak i wczesnych saksońskich ludzi. Jest to pierwszy anglosaski cmentarz znaleziony w West Yorkshire. Eksperci stwierdzili, że fakt, iż trumna została wykonana z ołowiu, oznaczał, że pochowany był kimś bardzo ważnym. Główny archeolog stwierdził, ołowiane trumny były bardzo drogie. Fakt, że rodzina dała tej osobie koszt zakupu arkuszy ołowiu i wiedzy potrzebnej do wykonania trumny, wiele nam mówi. Złoty pierścień. Średniowieczny złoty pierścień znaleziony na polu przez poszukiwacza skarbów został zakupiony dla mieszkańców Donchester. Carl Davis po dokonaniu odkrycia w Fish Lake zgodnie z zasadami zgłosił swoje znalezisko jako skarb. Pierścień został kupiony za 12,5 tysiąca funtów przez firmę Heritage Donchester, która prowadzi miejskie zabytki i muzeum. Peter Robinson stwierdził, że pierścień jest pięknie wykonanym przykładem średniowiecznej biżuterii i nadawałby się na palec króla lub dworzanina na najwyższym poziomie średniowiecznego angielskiego społeczeństwa. Obręcz i ramka zwane lunetą wykonane są z wysokiej jakości złota, a pośrodku osadzono wygrawerowany kamień szlachetny. Fałszywe głowy. Znaleziono ponad 70 nienaruszonych wiązek pochówkowych z rzeźbionymi maskami. Co one oznaczają? Odkrycie pochodzi z Pachacamac, które składa się głównie z piramid, placów, cmentarzy i szeregu ramp. Wiązki pochówków znaleziono albo pojedynczo, albo w grupach u podnóża malowanej świątyni. Niektóre z nich noszą maski fałszywych głów, wykonane z rzeźbionego drewna i ceramiki, co jest powszechną praktyką pochówków w kulturze Wari. Profesor Makowski powiedział, że w przedhiszpańskich Andach nikt nigdy nie umarł. Przeznaczeniem każdego było dalsze życie w równoległym świecie swoich przodków.
Podczas wykopalisk odkryto także drewniane laski z wizerunkami elity Wari noszącej nakrycia głowy typu Tiahuanaco. Znaleziono je w depozycie wotywnym pokrytym warstwą fragmentów muszli ostryg sprowadzonych z Ekwadoru. Para z IX wieku. Archeolodzy odkryli tysiącletnie szczątki kobiety z wydrążoną twarzą i głową, pochowanej obok męża w pobliżu miasta Eisleben w Niemczech. Ich szczątki odkopano w dawnym pałacu królewskim Helfta, miejscu, w którym rezydowali cesarze Otton Wielki i Otton II. Nie jest jasne, jak i kiedy para zmarła, ale najbardziej niezwykły był fakt, że żonie brakowało wszystkich kości twarzy, podczas gdy twarz męża była nadal nienaruszona. Obecnie nie wiadomo, czy zmarli razem, czy osobno i dlaczego brakuje kości twarzy żony. Archeolodzy uważają, że najprawdopodobniej mąż był jakimś dostojnikiem. Znaleźli przy nim m.in. nóż, komplet pasów i wyposażenie tzw. personelu urzędowego, np. noszonego przez generałów. Jest zatem prawdopodobne, że zmarły był zarządcą zamku. Subskrybuj kanał i polub ten film.